Witam was serdecznie! Spokojnie, przed nikim się nie chowam, po prostu nie mogę się nacieszyć możliwością założenia kaptura. Przez tyle lat miałem ogromne dredy, które mi się po prostu nie mieściły do tego kaptura. A teraz o proszę. Okej, strasznie dawno się z wami nie widziałem i bardzo was za to przepraszam. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w moim filmiku o kryzysie youtubera powiedziałem coś takiego. Jestem w punkcie, gdzie nie chcę już sukcesu na YouTube, tylko chcę sukcesu w przemyśle filmowym, bo to jest to, co studiuję i to jest to, gdzie się teraz kieruję i to jest właśnie to moje główne marzenie i mój główny cel. Więc muszę całą moją energię i cały swój czas poświęcić właśnie na rozwój w tym kierunku. No i wreszcie postanowiłem wziąć swoje własne słowa sobie do serca i spędziłem ostatnie 2 miesiące pracując na planach filmowych. Praktycznie każdy kolejny tydzień to był inny plan filmowy. Na większości z nich byłem operatorem, na kilku byłem też oświetleniowcem, no i oczywiście też wyreżyserowałem i nakręciłem swój własny film krótkometrażowy pod tytułem Urbex Couple. I ponieważ przez cały wrzesień, październik i listopad mój świat kręcił się tylko i wyłącznie wokół tej mojej produkcji, stwierdziłem, że no przydałoby się też was trochę wtajemniczyć w cały ten proces tworzenia filmu krótkometrażowego, przez który ja przechodziłem. A więc oto sklejka materiału, który nakręciłem podczas przygotowań oraz kręcenia mojego filmu. A więc witam w moim filmie z zakulis kręcenia mojego filmu Urbex Couple. Także zaczynamy od budowania naszego martwego ciała. A więc to, co tutaj mam, to mam zwykły szkielet ze sklepu halloweenowego. Do tego kupiłem trochę ubrań z lumpeksu, poplamiłem je. Tutaj mamy pięknie poplamione głównie sztuczną krwią oraz jakimiś barwnikami spożywczymi spodnie oraz koszulę, którą jeszcze nad nią trochę będę musiał popracować, żeby ją poplamić, żeby to naprawdę wyglądało jak przesiąknięte, rozkładające się ciało. Także to będzie nasz główny rekwizyt. Oczywiście głowa będzie zmieniona. Głowę zamówiłem ze sklepu o nazwie Dapper Cadaver, który jest jednym z najbardziej znanych tutaj firm, które produkują martwe ciała dla Hollywood. Na przykład jeśli znacie serial Kości, to właśnie do tego serialu ta firma robi wszystkie ciała, które się tam pojawiają. Także jego ubierzemy zaraz. No i później widzimy się przy kolejnych etapach tworzenia mojego filmu. Także w tym momencie mam już lokalizację gotową. Będziemy nagrywali w Lancaster, czyli w miejscowości na pustyni, jakieś 80 km od Los Angeles. Moja ekipa oraz aktorzy będą mieli wynajęty hotel, także dużo pieniędzy, które mi daliście, idą nie tylko w moje rekwizyty, tak jak to ciało, ale też na przykład w organizację taką jak hotel, taką jak przewiezienie tego wszystkiego do Lancaster, przewiezienie całego mojego ekwipunku, całego sprzętu do nagrywania, no i oczywiście wynajęcie domu w Lancaster.
A więc przenosimy nasze ciało i jedziemy odebrać jego głowę tak naprawdę ze sklepu Dapper Cadaver, tak jak wam mówiłem. Dostaniemy piękną, specjalnie zrobioną na zamówienie głowę i potem całe ciało przetransportujemy do domu Jasyra. Jasyr jest moim specjalistą od make-upu, który dokończy to ciało, dokończy ładne tutaj plamy na nim i ładnie dokończy make-up na głowie. Także lecimy.
Pay no mind to the body.
Yeah, it will be pretty hard. Yeah. Sit here, buddy. Nothing suspicious.
Oh, pharaohs and stuff.
Ooh, this monster looks amazing. See this guy?
Oh, it's a spider guy.
Spider? Oh yeah, it looks like spider guy.
Yeah, he's got the 8 eyes on his head.
Right. Yeah.
What was the name of it?
Kolejnym etapem przygotowań były próby z aktorami, a więc zarezerwowałem klasę w naszej szkole, zaprosiłem moich aktorów, a na podłodze taśmą wyznaczyliśmy ułożenie pomieszczeń na planie filmowym. I tak oto wyglądały nasze próby.
Like that. All right, here we go. What's up, everybody, and welcome to another episode of Urbex Couple. We just found this little abandoned house, and today we're gonna explore it. It was pretty hard getting in here, but we managed to get through this boarded up window.
The camera will be back at him, so he'll kind of cover his own face with himself, and it will be just him doing a sound, right?
Okay. Okay.
So you're not actually recording a close-up of him throwing up. So yeah.
And I'm just like on, like just, I don't know what to do.
Yeah, exactly. You're just standing there like, and so you have to like take your time with throwing up, then like, rest for a moment, look at the dead body, and then you say your line.
Okay.
Okay, cool.
Okay. And whenever you're ready.
Holy shit. Just raise your hand. Hold it. Hold it. Sure.
A więc teraz czas ruszyć na plan filmowy. Nasze nagrywanie rozpoczęliśmy małym spotkaniem przed naszą lokalizacją z samego rana, które oczywiście ja musiałem poprowadzić jako reżyser. Spotkanie, na którym wyjaśniłem wszystkie zasady bezpieczeństwa oraz to, co będziemy nagrywać pierwsze, jaką scenę i potem ruszyliśmy do roboty. Alright guys, so firstly, thank you very much for being a part of this crew. <laughs> First scene that we're shooting will be, probably some of you already know, will be a shot at the scene in the living room. So we're shooting a big dolly shot that will be basically our master for the first scene. We're shooting towards the window, so we have to finish this production design, and production design is in front of living room. Then we will put the dolly tracks, right? Alright, and I think that's all. Let's get to work. Thank you.
Woo!
Yeah, you're not rolling.
What's up, everybody?
Oh, it's okay.
Wait, are we rolling?
It's rolling, yep.
Okay, sorry, my bad.
I'm sorry.
Yeah, start over. 3, 2, 1.
From the top, from the top.
What's up, everybody? Here we are at the shooting of Urbex Couple. Here's the couple themselves in the flesh, in the face. Here now.
Just sits there and smile.
We just went through our first scene. I think it went really well, and I think,
What is up, Urbaxers?
yeah. What do you have to say? Great, awesome. Okay, we're going to be working really hard today. I think we're going to get most, if not all, of the shoot done by today. And then that's a wrap, guys. All right.
You wish everything is completed today.
A więc jutro nagrywamy naszą największą scenę, scenę końcową filmu z naszym martwym ciałem, dlatego teraz Jaser robi mały make-up dla jego rączek, trochę dołożymy mu make-upu na ciało, żeby wyglądał świeżo i będziemy gotowi na jutro.
What's up, everybody? We are here. This is day 2. Yeah, this is day 2, and we are really popping it. Over here, we've got the lovely young actress. She is getting herself all nice and make-upped. We've got the lovely makeup artist right here.
Okay, so we'll do... This is where his bridge is here, so let's do a hole over here.
Yeah.
Can be like really, destroyed a little bit. Okay. Exactly, let's remove some of this stuff. Yes, let's make basically a hole here.
Quindi sabato, devo cercare di pressare per sabato.
Yeah, I think so. So still when you're leaving, it's kind of awkward because like you, yeah, because you start going fast and then you slow down, which is weird.
Yeah, because I'm like, yeah, I yeah. Yeah.
So instead, you have to have like this moment of you're standing here, you look at him, then you look this
Yeah.
Ok, allora io
way towards the entrance, towards the exit.
ok,
And you're like thinking, should I leave?
allora lasciamolo così.
And then you're like, okay, I guess I will leave.
Lo so, però non
Uh-huh.
Like, just do it slowly. Just, I want to see that you're making a decision
Yeah.
perché non so quando,
to leave, right?
Yeah, okay.
loro vogliono dire che lo fanno tutto indietro, eccetera, capito?
So like, oh, okay, I guess I will just leave it here,
C'è bisogno di seguire.
Yeah.
right? So something like that.
Okay.
Yeah, pretty.
That makes sense.
Sì, dall'italiano. Capì? Se glielo chiedi c'è bisogno che uno segue quanto quindi
All right, let's get it again, and just we will be more on the.
se vuoi farlo tu io sto male.
All right.
Hugging, so.
Sound speed.
Sound speed.
Camera speed.
Camera speed.
Slate, please.
Scene 5, Kaleidoscope, take 4. Slay.
Hold for settling. Settle.
Action. Okay. Cut.
Cut.
Mimo że drugiego dnia nagraliśmy pełno świetnych ujęć, to niestety nie wyrobiliśmy się i nie nagraliśmy 5 ujęć z ostatniej naszej sceny tego dnia. Mówiąc nie wyrobiliśmy się, mam na myśli to, że ogółem ekipa filmowa nie może być zatrudniona na więcej niż 12 godzin dziennie, więc my zawsze każdego dnia planujemy wszystko w taki sposób, żeby idealnie zmieścić się w tych 12 godzinach dziennie i wykorzystać ten czas jak najlepiej. Niestety godzina 12 naszej pracy drugiego dnia wybiła, nie zdążyliśmy nagrać tych 5 ujęć, dlatego w domu, który wynajęliśmy, w którym mieszkaliśmy zresztą tam w Lancaster, w domu, który wynająłem przez Airbnb, Zwołałem całą moją ekipę filmową i postanowiłem zrobić krótkie zebranie, w którym mniej więcej wytłumaczyłem im strategię na trzeci dzień, jak to wszystko nagramy i jak postaramy się zmieścić w czasie, tak żeby nadrobić to opóźnienie i zdążyć nagrać cały film i skończyć go na czas, tak żeby sprzęt dostarczyć z powrotem do szkoły również na czas. Few things. So, as you know, we moved 5 shots for tomorrow, so we'll have to get going really fast, and this is the first thing we're gonna do tomorrow in the morning. The only thing we have to do to be ready for those 5 shots is to fly out the dolly from the location. So we're done with the dolly at all. So we just, as soon as we get there tomorrow, we get the dolly, we pack it back to the truck. And we're getting those 5 shots, then we're moving on to another scene that is in the kitchen. So we're leaving all of the setup. Second thing is...
How's it going out there? Good.
There's man of the hour.
Here comes our director.
Hello.
Ooh, iced coffee. Look at you, fancy boy.
So yeah. <laughs> So guys, now we're just doing the shot when you're re-recording finding of the body. So just till the moment of what was it? Till the moment when she notices the suicide pills.
Okay, cool.
So yeah, then we will cut. So just this following shot of you coming in and wait. Yeah.
Okay.
All right.
Sounds good.
Sounds speed.
He's out of here.
Guys, that's a wrap! Woo! All right. Yay! Woohoo! Thank you.
You're welcome.
All right, thank you guys so much. And let's big thank to <laughs> our sponsors, obviously. Thank you so much. Thank you. Yay! All right. No i to tyle. 3 miesiące przygotowań, 3 dni nagrywania, a to wszystko, żeby stworzyć 15-minutowy film, który może ktoś obejrzy. To jest właśnie branża filmowa i mimo wszystko wciąż ją uwielbiam. Jedyne, co chcę, żebyście wynieśli z tego filmiku, to następnym razem, kiedy będziecie oglądać cokolwiek, czy film, czy serial, czy reklamę, pomyślcie o tym, ile ludzi, ile pracy i ile pieniędzy było włożone w każde kilkusekundowe ujęcie takiej produkcji. Oczywiście to nie koniec pracy nad moim filmem, bo teraz czeka mnie dobre 2 miesiące montażu i postprodukcji, także premiery możecie się spodziewać w okolicach marca lub kwietnia. Na koniec jeszcze raz chcę podziękować sponsorom mojego filmu. Słuchajcie, cały budżet tego filmu i to jeszcze z nadwyżką dostałem od was. 71 osób wysłało mi sumę od 10 do 1000 zł.
I co te pieniądze mi dały? Dały mi wolność. Wolność do zrealizowania tego filmu dokładnie tak, jak to sobie wymarzyłem, a nie bycia ograniczonym brakiem pieniędzy. Dziękuję też moim patronom, od których co miesiąc dostaję odrobinę tej kreatywnej wolności, żyjąc tutaj w Stanach. Życzę wam spóźnionych wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień w Meksyku.